Dzień dobry, witaj. Ja Ciebie witam w kolejnym odcinku mojego vloga. E, piękna jesienna pogoda, którą po prostu wykorzystywać trzeba jak się da. Najlepiej na spacery i najlepiej, żeby sobie przyjść do parku, nawet w ciągu dnia skorzystać z tej chwili, jeżeli masz gdzieś możliwość pójścia sobie na spacer, tak jak ja to robię i uwielbiam to robić. E, I to jest coś niesamowitego, że żyjemy w kraju, który ma taką różnorodność, jeśli chodzi o pogodę, że ten cykl pokazuje nam ciągłe zmiany i to, że ciągle się dzieje coś. Ta kolorystyka jesieni w Polsce mnie zawsze zachwycała i niektórzy nie lubią jesieni, bo jest dla nich ponura i, i, i smutna, a dla mnie jest właśnie kolorowa i daje no, piękno barw tych, tego wszystkiego, co nas otacza i, i dlatego z tego wszystkiego korzystam. E, kolejny vlog, który, którego dzisiaj oglądasz, e, jest jakby, bierze się z tego, że jakiś czas temu napisałem pewien artykuł e, o maskach. I pojawiło się wiele komentarzy, ponieważ ten tekst został udostępniany w wielu miejscach, chętnie go komentowaliście. I postanowiłem nagrać tego vloga właśnie w odniesieniu od, do tych masek. Do tego, jak często kompletnie sobie nie zdajemy z tego sprawy, że żyjemy w samym sobie przykryci przez maski. I to te nakładane przez świat zewnętrzny, ale również ten świat wewnętrzny. Sami budujemy sobie te maski. I teraz pytanie, jak zaczynać, jak zdejmować te maski życiowe, co, jak sobie z nimi poradzić? Ale żeby móc odpowiedzieć Tobie na to pytanie, to przede wszystkim chciałbym, żebyś zrozumiał, czym są te maski. Maski to są te wszystkie role, które próbujemy odgrywać, te postawy, które wykreowaliśmy albo ktoś na nas narzucił przez całe życie. To się zaczyna od dzieciństwa, od czasów, kiedy byliśmy małymi dziećmi. Rodzice ubierali nas w określony sposób, czesali nas w określony sposób, mówili o nas w określony sposób swoim przyjaciołom, znajomym, przedstawiali nas w określony sposób, nadając nam jakąś osobowość, ale przy, zapominając o tym, że czy my na pewno tacy jesteśmy. Później przychodzi przedszkole, przychodzi szkoła podstawowa, gdzie już kreuje się naszą taką postawę. My próbujemy dopasować się do środowiska. Nie rozumiemy tego, bo jeszcze nam nikt tego nie mówił, bo nie mówią nam o tym nasi rodzice, nie mówili. I często my nie mówimy swoim dzieciom, że mają być przede wszystkim sobą. A my się cały czas pytamy, kim ty chcesz być? Kim ty chcesz być, Jasiu? Kim ty chcesz być, Olu? Kim ty chcesz być, Kasiu? I muszą być kimś. Tylko pytanie, na ile oni będą sobą? Jak wiemy, dzieci mają tą tendencję, że nie słuchają tego, co się do nich mówi, a obserwują swoich rodziców, obserwują postacie z bajek, obserwują ludzi z filmów, które razem z rodzicami oglądają i chcą być tymi postaciami, czyli znowu chcą być kimś. I zaczynają wcielać się w te role, odgrywać te role i nakładają sobie maski.
Innym rodzajem masek jest również sytuacja, w której chcemy się dostosować do środowiska, w którym żyjemy. Chcemy być popularni, chcemy być lubiani, chcemy być e, bogaci, chcemy być e, uznawani jako osoby znane i popularne. E, I znowu przykrywamy po prostu swoją własne, swoje własne ja, swoją własną e, prawdę jakimiś, jak to niektórzy nazywają, trupami, czyli nie sobą. Nakłada na nas też maski całe społeczeństwo, określając nas, że jesteśmy z takiej czy z takiej grupy społecznej, czy pracujemy w takiej i w takiej firmie, czy mieszkamy w takiej czy takiej części Polski, kraju, Europy, nieważne czy świata, ale ciągle ktoś nam nakłada takie łatki. I trudność jest w tym, że często słyszymy w głowie nawet myśli e, tych ludzi, którzy do nas kiedyś mówili i my myślimy, że to są nasze myśli. Nie rób w ten sposób, nie wiem, nie, nie przechodź w ten sposób przez ulicę, nie jedź tak samochodem i tak dalej. Tylko po jakimś czasie myślimy, że te głosy są właśnie naszymi głosami, a w rzeczywistości one nie są nasze. Gdy zaczniemy zastanawiać się i pytać, czyj to jest głos, to doskonale przywołamy twarz tej osoby, która nam to powiedziała jako pierwsza. I to jest wszystko, co, co tworzy tą maskę. Jedną, drugą, trzecią. I teraz pytanie, gdzie jest ta wewnętrzna e, nasza prawda? Gdzie jesteśmy my? I przez te wszystkie maski, które my sobie sami potworzyliśmy, czy ktoś nam tworzy, po prostu e, stajemy się kimś, po prostu takimi ludźmi, którzy mają masę warstw i wyszukują odpowiedniej warstwy do odpowiedniej sytuacji. Zawsze zachowują się inaczej w różnych sytuacjach, e, a to nie jest dobre, ponieważ można się w tym wszystkim pogubić. Niektórzy mają uśmiechy na każdą okazję, niektórzy mają zachowania na, na różne okazje, a to do niczego dobrego nie prowadzi. Skąd to wiem? Ponieważ kiedyś sam miałem takie maski e, i starałem się ciągle być kimś. To też jest na pewnym etapie dobre, bo próbujemy odnaleźć tą swoją prawdę, ale nie można tym żyć, nie można jakby się temu zatracić, w tym zatracić i, i żyć tym całe życie, bo to też przecież nie o to chodzi. I teraz, jeżeli wiemy o tych maskach, jeżeli sami czujemy, że coś jest z nami nie tak, że e, udajemy cały czas kogoś, że musimy występować jako aktor i podsycać do, do tego jeszcze nasze ego, które nam mówi bądź taki, bądź taki, miej to, miej tamto, e, bądź tu, bądź tam, kup te wszystkie rzeczy, no to w rzeczywistości jesteśmy tak zagubieni. I szukamy tego źródła, cały czas to, co powtarzałem już nie raz, na zewnątrz, e, a ono jest wewnątrz nas. I teraz pytanie, jak zaczynać zdejmować te życiowe maski? Jak zaczynać po prostu odkopywać się z tych trupów, tych warstw, tego wszystkiego, co jest wokół nas i co zmusiło nas do tego, żebyśmy e, no, trochę siebie zatracili. I przez to ludzie się czują nieszczęśliwi, ludzie czują się e, na siłę zmuszani do rzeczy, których robić nie chcą.
I kiedy pracuję z ludźmi na indywidualnych spotkaniach rozwojowych, dokładnie to widzę, że największym kłopotem większości osób jest brak akceptacji, brak pewności siebie, a przede wszystkim pokochania samego siebie, czyli miłości do, do, do siebie. Więc teraz, gdy pytasz mnie, w jaki sposób pozbywać się tych życiowych masek, to ci powiem, że przede wszystkim nie jest to takie proste. Wymaga to czasu i cierpliwości z twojej strony. Musisz zrozumieć i zaakceptować fakt, że każdy z nas potrzebuje zrozumienia samego siebie. Od tego się to zaczyna. I teraz każdą rzecz, którą robisz, która ci nie pasuje w twoim zachowaniu, która wiesz, że jest nie taka, podważ ją. Zapytaj siebie, czy to mi pasuje, czy to zachowanie jest dobre dla mnie. Nie pytaj o to umysłu. Umysł ci powie tak, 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 bo on to wykreował. Ale zapytaj swojego serca. I serce ci powie, czy to jest dobre, czy nie. Czy to jest właściwe, czy to nie jest właściwe. Jeśli nie, przestań to robić. I tak klocek po klocku, jak puzzle, zaczynasz wyciągać te wszystkie elementy, które są kompletnie do tego niepotrzebne. I zaczynasz odkrywać. My myślimy, że musimy nadbudowywać, że musimy dokładać kolejne rzeczy, uczyć się kolejnych schematów i że zalejemy to. No to tak się nie da. Trzeba dojść do źródła, trzeba poszukiwać siebie samego. E, bo wszystko, czego potrzebujemy, mamy w środku. To już wiecie. Więc jeśli mamy to wszystko w środku, to trzeba po prostu tam dojść. To jest takie samo jak poszukiwanie skarbu. Skarby nie leżą po prostu od tak na, na, na ulicy. Trzeba znać plan, mapę, e, jak poszukiwacze zaginionej arki, czy, czy dzieci, które poszukują w zabawie swojego ulubionego skarbu. E, my też musimy takiego skarbu poszukać. Nie każdy wie od razu, gdzie jest to najlepsze moje ja. Ono jest ukryte w dzieciństwie, czyli wszystko, co działo się po drodze, oczywiście te wszystkie doświadczenia są dla nas bardzo ważne, bo dały takiego człowieka, jakim jesteś dzisiaj. Tylko pytanie, jeśli nie czujesz się dzisiaj dobrze sam ze sobą, to znaczy się, że właśnie masz za dużo tych warstw, przekonań, e, opinii i wszystkiego, co się dzieje wokół ciebie. Pytanie, czy ty to chcesz? Bo jeśli jesteś dzisiaj na etapie, że nie chcesz takiej sytuacji, no to podążaj drogą odkrywania samego siebie. A więc patrz na swoje zachowanie, obserwuj, posłuchaj sam czasami siebie, co mówisz do innych ludzi, jakich używasz słów, jakie jest twoje zachowanie, jakie są twoje reakcje na drugiego człowieka i pytanie, czy to jesteś ty? Czy to jesteś ty?
Czy ty tego chcesz? Czy przypadkiem ktoś cię nauczył takiego zachowania? Czy przypadkiem droga do pracy nie jest przez kogoś narzucona? Czy przypadkiem system twojego życia, funkcjonowania w domu nie jest taki sam jak twoich rodziców, bo tak ci kazali, że tak jest dobrze, a ty nadal się z tym nie czujesz dobrze? To trzeba to po prostu pomyśleć, jak ja chcę. Jak ja chcę, żeby wyglądało moje życie, jak ja chcę wyglądać, żeby, jak wyglądały moje, realizacja moich marzeń, jak ja chcę podróżować, jak ja chcę żyć, jak ja chcę układać swój dzień i wszystko, co ty chcesz. Żeby ściągać maski, trzeba zacząć pytać siebie, gdzie jesteś w tym wszystkim ty. I w momencie, kiedy ciągle udajesz, czujesz się zagubiony, bo nie wiesz już, gdzie jest ta prawda. Więc nie możesz e, cały czas e, przykrywać to kolejnymi warstwami, bo się udusisz. I jedynym sposobem jest właśnie odkrywanie krok po kroku. Zaglądanie w różne miejsca i od, odsuwanie ludzi, sytuacji, pracy, e, otoczenia, które kompletnie ci nie służy. Często ludzie są w, w przyjaźniach, które im nie pomagają. Otoczenie, które ich zmusza do robienia rzeczy, których oni nie chcą, do e, po, po posiadania poglądów określonych, nie wiem, nawet politycznych czy religijnych, tylko dlatego, że tak chce rodzina, tylko dlatego, że tak chce otoczenie. Ale ty nie musisz taki być. Zauważ, dzisiaj zaczyna być coraz bardziej widoczny e, sposób, sposób życia jako jednostki, jako indywidualności. Odchodzi się już od takiego społecznego e, no, takiej, takiego wiesz, zjednoczenia, że wszyscy muszą tak samo. Wszyscy muszą się tak samo ubierać, wszyscy tak samo muszą jeść, wszyscy muszą jeździć takimi samymi samochodami, wszyscy muszą mieć określony rodzaj telefonu, telewizora i wszystkich różnych rzeczy. Nie trzeba mieć. To ty dokonujesz wyboru. I wtedy, kiedy e, przestajesz uprawiać dyplomację, kiedy przestajesz oszukiwać siebie i innych ludzi, potrafisz być szczery, potrafisz dawać ludziom to, co masz w sobie, to zaczynasz coraz głębiej dochodzić do tego właśnie, kim jesteś ty. I że te maski ci są kompletnie do niczego niepotrzebne. Tylko po pierwsze musisz zadawać sobie pytanie, dlaczego ja się zachowuję w ten sposób? Czy jest mi to potrzebne, czy to jest moje, czy przypadkiem przez kogoś narzucone? Jeżeli tak, to przez kogo? Jeżeli nie przez ciebie, to po prostu zostaw to i idź swoją drogą i tutaj nie ma w ogóle innej możliwości, jak to, żeby ciągle odrzucać rzeczy, które kompletnie nie są, nie są twoje w twoim życiu. Każdy, kto dzisiaj e, próbuje siebie kreować w jakikolwiek sposób, e, staje się sztuczny. Jesteśmy coraz bardziej wyczuleni na sztuczność, coraz bardziej wyczuleni na to, że ktoś e, próbuje nam coś wcisnąć, że ktoś próbuje się pod nas podporządkować, jeżeli coś od nas chce, a jeżeli nie chce, to nas od, odrzuca. Więc teraz pytanie, czy ty chcesz żyć w takim świecie, czy ty chcesz być częścią tego świata, a wiesz pewnie doskonale, że żeby zacząć zmieniać świat, trzeba zacząć zmianę od siebie.
Więc jeżeli żyjesz w świecie, który ci nie pasuje i chcesz go zmienić, to zacznij zmieniać to w sobie, czyli odkrywając swoje prawdziwe ja, swoją, swoje prawdziwe wnętrze, właśnie odrzucając rzeczy, takie warstwy, te maski, które są kompletnie do niczego niepotrzebne, bo wtedy dojdziesz do sedna, dojdziesz do źródła. Także to jest taka moja rada, jeśli chodzi o, e, o te moje przemyślenia na ten temat. Mm, Jeśli masz jakiekolwiek pytania z tym związane, to oczywiście zachęcam Ciebie do tego, żebyś komentował, pytał e, i, i udostępniał też te, te wideo, bo być może kogoś to zainspiruje. Dziękuję Ci za to, że obejrzałeś to wideo i zapraszam Cię na kolejnego vloga, który jak zwykle na początku tygodnia pojawia się na moim kanale na YouTubie i na Facebooku, na fanpage'u. E, a dzisiaj, jeżeli masz okazję, to wyjdź z domu, idź na spacer, po prostu poczuj to, co, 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 co jest dla Ciebie ważne. Po, pobądź sam ze sobą, ze swoim sercem, e, wyciszając swoje myśli. I znajdź siebie tam w środku, bo od tego wszystko się zaczyna. Trzymaj się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia już wkrótce.